Dzień dobry. Serdecznie witam wszystkie wodniki na moim kanale. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Robimy rozkład na lipiec 2019 roku dla Was właśnie. Karty są już przetasowane. Ja je tylko przełożę. Co tu się szykuje dla wodników? Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Po czytania prywatne proszę pisać na maila. Zachęcam też, żeby obejrzeć inne filmy, jeżeli jakiś obszar życia obecnie jest dla Was najważniejszy, czy to praca, czy to zdrowie, czy to miłość, to w zależności od tego, gdzie macie daną planetę, należy, no <laughs> nie należy, ale można obejrzeć inny film. Czy to zodiak, w którym jest Chiron, czy to Medium Celi, czy Wenus, czy Mars. To już zależy od Was. A teraz patrzymy, jak wygląda ten miesiąc dla Was. Wy w tym miesiącu, co jest w Waszej głowie? Chcecie uspokojenia jakiejś sytuacji i przełamania jakiegoś stanu. Czego to może dotyczyć? Coś, może to dotyczyć jakiejś bardzo silnej osobowości, może trochę niedojrzałej w Waszym otoczeniu, z którą macie bardzo bliską relację. To może być partner, to może być syn, brat, przyjaciel. No nie tylko mężczyzna, ale osoba może z trygonu powietrznego, może z trygonu ognistego, albo przejawiająca cechy rycerza buław, czyli zmienny, kreatywny, szybki, bardzo twórczy człowiek, ognisty taki. Z nim tutaj macie coś do przebrnięcia, bo jest najwyraźniej jakiś problem w myśleniu. Już trzeba skończyć gadać o czymś, myśleć o czymś, wracać do czegoś, rozkminiać to. Już najwyraźniej temat się zamknął. No i tutaj jest wyzwanie do tego, żebyście to wy zaproponowali inne rozwiązanie, inną drogę. Może to chodzić także o wasz jakiś plan, kreatywny projekt. To może dotyczyć twórczości w internecie, promocji, reklamy.
Jakiś taki kociokwik tutaj do mnie dochodzi, takie no, zbytnie rozkminianie jakiegoś tematu. Co odchodzi do przeszłości? As mieczy. Co jest największym wyzwaniem? As kielichów. Właśnie, może za dużo tu myśli, może potrzeba więcej serca, uczucia, pokierowania się intuicją, zapytania właśnie siebie o takie najgłębsze uczucie, jakim darzycie tą osobę, tę sprawę, tę sytuację, ten plan, ten projekt. Zamiast logicznego takiego rozmyśleń, zamiast rozmyślań nad tym, dobrze by było sobie poczuć, zapytać się, dlaczego ja z tą osobą jestem, dlaczego zacząłem to robić, skąd mi się wziął ten pomysł, jaka była moja najgłębsza motywacja w stosunku do tego i uspokoić swoje myśli. Odpowiedź na to paź denarów. To może być też temat związków. Troszkę mam wrażenie, że jakieś mleko się wylało i trochę trudno jest wykrzesać w sobie głębokie uczucie do tej drugiej osoby, bo może było jakieś rozczarowanie tą drugą osobą. Co przychodzi do waszego życia albo co macie jakby przyjąć? Siła. Co jest waszą największą siłą? Pazini. Mamy już tutaj dwie, jakby dwa pazie, czyli jakby dwie córki. Córkę ziemi i córkę ognia. Dosyć wybuchowe jest to połączenie. W co to kierować? No właśnie, w króla kielichów, bo mamy ziemię, mamy ogień. Woda jest tutaj bardzo potrzebna. Jest jakby jej niedobór, tak jak w Polsce. <laughs> Tak jak w Polsce jest niedobór wody. Za dużo myśli. Za mało uczuć. Patrzę, jak te uczucia obudzić, jak tego asa kielichów jakby na nowo napełnić. Pokazuje się paź denarów i gwiazda. Trochę nasuwa mi się na myśl to rozwiązanie, o którym mówiłam wcześniej, czyli zapytanie się siebie, wrócenie jakby do korzeni tego, dlaczego jestem z tą osobą, a dlaczego zacząłem to robić, a dlaczego jestem w tej pracy. Jak to było na samym początku. Waga też tam była jedna taka jakby interpretacja pomiędzy tym wszystkim. Potrzeby odnalezienia sensu.
Generalnie ten miesiąc pokazuje się w dziesiątce mieczy. To jest negatywne myślenie. Myślenie, właśnie. Myślenie na temat jakiejś osoby w waszym życiu albo na temat tego, co wy robicie. Wy jesteście za to pokazani jako dwójka buław, czyli to wasza jest wola tego, jak wy to będziecie widzieć. To w waszych rękach to jest. Czy zrealizujecie ten projekt, czy nie? Czy jesteście w stanie być z tą osobą i dalej jakby planować drogę z nią, czy nie? Jeżeli chcecie zaplanować coś i to jakby nie dotyczy czegoś, co już się wydarzyło, związku, który był, czy pracy, którą wykonujecie, to wymaga to zaplanowania, więcej wiary, mam wrażenie. Zamiast rozkminiania to więcej zaufania, że to się może udać. Ale pokazuje się temat i pracy, i zalegalizowania czegoś. Może chcecie przejść na własną działalność, może chcecie zarejestrować właśnie firmę, rozpocząć coś bardzo ważnego. Nie wiecie, czy druga osoba chce małżeństwa, czy nie. Nie wiecie może, czy wy chcecie, bo może czegoś dowiedzieliście się o tej osobie i teraz inaczej na nią patrzycie niż jeszcze 2 miesiące temu. Widzę też jakieś spięcia w pracy. Niepotrzebnie. Niepotrzebne są te spięcia. Jakby wychodzi to prawdopodobnie z jakichś nieporozumień. I potrzeba tutaj czasu. I jest możliwość dogadania się i jest możliwość także dotarcia się dla par, które właśnie nie są pewne, czy nie są pewne siebie. Czy to rzeczywiście jest dobry wybór? Czy to rzeczywiście... Myślę, że jesteście w takim momencie kwestionowania troszkę swojego życia. Każdy może mieć jakiś tam inny obszar. Możecie kwestionować, czy ten plan, który wy sobie założyliście, realizacja jakiegoś marzenia, czy to rzeczywiście w ogóle ma sens, czy to nie jest od czapy. Możecie kwestionować właśnie partnera, pracę, zawód, który wykonujecie choćby od 15, 20, 30 lat.
No i jesteście pokazani jako tacy, którzy opracowują jakby plan tej podróży, tej ścieżki, którą będziecie przekonywać. No i do swojego życia macie przyjąć siłę. Siłę i dwójkę mieczy. Po pierwsze tak, topory wojenne proszę bardzo serdecznie zakopać. Nie chodzi o to, żeby tam się kajać i nie wiadomo jakie cyrki odprawiać. Nie trzeba jakby tutaj przepraszać, nie trzeba w ogóle tego rozdmuchiwać, tylko uspokoić trochę te myśli takie negatywne na temat tego konfliktu, czy tej osoby, jeżeli jesteście w konflikcie z kimś. Jeżeli czujecie takie wewnętrzne właśnie zmaganie się, wątpliwość, czy to, co ja robię, w ogóle ma sens, czy to jest dobry pomysł. Należy tutaj znowu jakby odseparować myśli od uczuć i dokładnie zdiagnozować to. Co jest lękiem, co jest przez was, jakie decyzje są przez was podejmowane, jakby kiedy jesteście motywowani jakimś lękiem, co robicie z powodu lęku, a co robicie z powodu miłości. Dlaczego pojawiają się jakieś wątpliwości? Co takiego w tym jest? To naprawdę potrzeba bardzo głęboko wejść i oddzielić myśli od emocji. To, co uważacie na dany temat, a co wobec tego naprawdę wy czujecie. Ponieważ odseparowanie od emocji to jest wyzwanie, z którym tylko jakąś taką łagodnością, zaufaniem do życia, chęcią zgłębienia tematu, zamiast spychania go, wiarą w siebie taką większą, wiarą w to, że wam się uda, tylko tak sobie poradzicie. Jeszcze, co jeszcze, właśnie, jest możliwość dogadania się, dotarcia. Pokazuje się ta dwójka. Ta osoba, z którą myślicie, że tyle was dzieli, może nie do końca tak jest. Może być tak, że jest szansa na ten związek i jednoczesnego zachowania własnej tożsamości i nie odbierania tożsamości tej drugiej osobie. Może ten związek jest zupełnie inny, niż wy sobie związki wyobrażacie. Może być tak, że spotkaliście osobę, która potrzebuje bardzo dużo wolności, chociaż myślę, że wodniki nie powinny mieć z tym problemu. Ale może na przykład ta druga osoba trochę nie czai tego, że wy potrzebujecie tyle wolności. Bo z tego, co ja znam, wodniki to są takie fajne istoty, takie No nie da się ich zamknąć w klatce, nie da się złapać w siatkę. Jak taki motyl, można za nim biegać, biegać, no ale są bardzo marne, marne szanse, że się zamknie go gdzieś. Tu potrzeba jednak zaakceptowania tej indywidualności tej drugiej osoby. I ja czasami mówię o takich ludziach, no, że to są tacy kosmici, no. Jak ja mam partnera, chociaż on nie jest wodnikiem, jest skorpionem, ale to jest właśnie taki człowiek, którego ja nie znam drugiego takiego. Naprawdę w życiu na pewno jest masa ludzi, tylko ja po prostu nie spotkałam się w swoim życiu z taką osobą, jak mój ukochany. <laughs> No i taki kosmita dla mnie. No, jesteśmy trochę z dwóch różnych światów i bardzo ciężko jest zrozumieć tą drugą osobę mi czasami. Myślę, że tutaj albo wam, albo waszym bliskim może być tak samo ciężko was zrozumieć, bo to, co jest dla nich oczywiste, dla was wcale nie jest, to, co jest dla was oczywiste, dla nich jest kompletną abstrakcją. Najważniejsze jest jednak to, że nie ma sensu nawet, nie polecam się ścierać tutaj i przekonywać jedną i drugą stronę do swoich racji. Tak samo w tych konfliktach nie ma sensu. Raczej zaakceptować te odmienności. Raczej uwierzyć w to, że tu jest możliwość dotarcia się, ale to się dzieje tylko i wyłącznie poprzez głęboką akceptację płynącą z miłości, z serca. As kielichów, król kielichów. Co jest jeszcze waszą siłą? Na pewno ta kreatywność rozwiązania jakiegoś problemu, no bo jesteście na jakimś rozstaju, będziecie podejmowali jakieś decyzje. Mamy tych kochanków, dwójkę mieczy, dwójkę buław. Wy podejmujecie decyzję, w którą stronę coś pójdzie. Rada jest, od razu wyciągnę radę jakby na koniec, dwójka, no zmiana, a jednak zmiana. Co tutaj należy zmienić? Podejście. Znowu jest ta dziesiątka. No coś trzeba skończyć. Trzeba zmienić podejście do danej sprawy, jeżeli będziecie podejmować tą decyzję. Albo na przykład sposób widzenia tej drugiej osoby, że ona wcale nie jest taka jak wy myśleliście. Po prostu poznajecie ją lepiej. Ona nie okazuje się zupełnie inną osobą. Nie, może ta osoba się zmieniła, może wy się zmieniliście w czasie. Może patrzyliście na tę osobę przez jakiś filtr, albo na to zajęcie, albo na pracę. Może ten plan nie był najlepszy. Może w ogóle porzuć ten plan i stwórz sobie nowy. Taki, który naprawdę będzie tobie pasował. Masz wystarczająco dużo siły, by odnaleźć w tym wszystkim spokój, przestać się zadręczać tą sytuacją, dokonać mądrego wyboru. Nie pospiesznie, bo tutaj mamy jednak tych kochanków obok rycerza denarów. Niepospiesznie, bardzo, bardzo odpowiedzialnie i mądrze.
Twoją siłą jest kreatywność, twoją siłą jest ten elektryzujący się umysł, który potrafi wymyśleć naprawdę kosmiczne pomysły. Dużo jakoś tego kosmosu mi dzisiaj. <laughs> I może zmień po prostu plan. Zmień drogę. Znowu jest ta kolejna dwójka, więc na pewno dotyczy to związków miłości. Mamy tą królową denarów jeszcze tutaj do tej rady. Pierwsze jedno, co takie mi przychodzi do głowy, to niektórzy naprawdę nie potrzebują waszej opieki, albo wy musicie zakomunikować partnerowi, partnerce, że potrzebujecie więcej wolności, że ta opieka was trochę jakby dusi, zabiera przestrzeń, powietrze. Oczywiście ta królowa denarów dotyczy także wszystkiego, co jest materialne. Ta zmiana będzie się odgrywać albo w relacji z bardzo ważną dla was kobietą, albo osobą, mężczyzną z trygonu ziemnego, czyli byk, koziorożec i panna, albo z matką, albo jest to obszar pracy i domu. W tych obszarach nie ma co zadręczać się, tylko uspokoić myśli i może właśnie zaakceptować, że może nie można mieć tutaj wszystkiego, może ten plan trzeba zmodyfikować, to trochę nie tak jest, jak mi się wydawało, ale jakby clue tego wszystkiego jest takie, że to okej, to dobrze, to nie ma w tym nic złego, nie ma co tutaj zadręczać się. Możemy odnaleźć w tym dużo przyjemności, możemy odnaleźć w tej zmianie dużo radości, świeżości, radości tej córki ognia. Dobra, co jest nieuniknione już kończąc, czyli co prawdopodobnie będzie się wydarzyć? No musicie zaakceptować to, że nie wszystko możecie tutaj zabrać, że niektóre plany się nie zrealizują, że następuje tutaj jakaś strata. Trzy kielichy się rozlały, ale dwa są nadal i najważniejsze jest to, że te dwa są nadal i znowu nawet jeżeli w relacjach coś się pokićkało, to wy dalej w tych relacjach jesteście. I zapytajcie się siebie, czy to wy jesteście ważniejsi w tych relacjach, ty i ta druga osoba, czy to, co stanęło między wami.
Ja myślę, że odpowiedź jest prosta. Nieważne nawet, co się wydarza, co się nie udaje i na jakie trudności my nie napotykamy w swoim życiu, to najważniejsze jest to, z kim my przez to przechodzimy i zawsze najważniejsi są jednak ci ludzie i te najgłębsze emocje, jakie my mamy w stosunku do tych ludzi. No i co was może zaskoczyć? No, zaskoczyć was może to, że to wcale nie jest jakby, po pierwsze, że jakby status quo zostaje utrzymane, że wychodzicie na prostą, że nawet jeżeli baliście się jakiejś, nie wiem, straty finansowej, to nie musicie się tego bać, że bardzo dobrze wam idzie w tej materii. Znowu pokazuje się para, król i królowa denarów. Znowu ta osoba, albo cechująca się przymiotami króla i królowej denarów, albo osoba z trygonu ziemnego, albo mąż, żona. Ta osoba was może zaskoczyć, ale możecie też odnaleźć niebywałą taką przyjemność, kiedy spojrzycie na tą osobę z drugiej strony. Wy możecie być inspiracją dla tej osoby, ta osoba może być inspiracją dla was. Jeszcze jedną kartę dołożę na koniec i równowaga. I równowaga, kochani. Następuje uspokojenie w sprawach finansowych, materialno-bytowych oraz w relacji z taką osobą. Zaufajcie po prostu, więcej emocji, więcej uczucia, więcej pozwólcie sobie na to odczuwanie, a nie kurczowe kontrolowanie tej sytuacji. Zaakceptujcie to, że coś tutaj się skończyło, albo widzenie waszej sprawy, albo ten pomysł po prostu się nie uda. Ale mimo wszystko wasze źródło jest niewyczerpane. To, że akurat to się nie udało, to, że te trzy kielichy się wylały, to nic nie znaczy. Okej, one są pobite, te miseczki, ale źródło jest niewyczerpane. Nie potrzeba form, w które macie to wkładać. Naprawdę nie potrzeba iść nigdzie po tę wodę, po te uczucie. Ono jest głęboko w was. Jedyne wyzwanie, jakie stoi przed wami, to wyciszenie umysłu i głębokie jakby wejście w energię tej gwiazdy, pazia denarów. Niewinne, ciekawe, łagodne, wręcz takie mistyczne połączenie z tym, co przed wami.
Z czymś nowym, co jest naprawdę piękne i zachwycające, o ile tylko spojrzycie na to z innej perspektywy. Buziaki moje kochane wodniki, przytulam Was do serca gorąco i daję Wam trochę mojej wody. Niech ona popłynie do serduszek i naprawdę zachęcam, byście zdali sobie sprawę z tego nieskończonego strumienia, który w Was płynie. Jeszcze raz pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych filmach. Buziaki, pa pa.